Szczęść Boże! Jest taka książka, która będzie Ci w stanie pomóc, jeśli znajdziesz się w utrapieniu, w cierpieniu albo w tak zwanym dołku. Wiele lat temu napisał to skromne, ale bardzo treściwe i pożyteczne dziełko święty Piotr z Alkantary. Swego czasu postawił świętego Piotra z Alkantary Pan Bóg świętej Teresie z Avila. To spotkanie zaowocowało niezwykłym pokojem serca u świętej Teresy od Jezusa. Napisał mały traktacik, w którym tłumaczy, że jeśli masz świadomość, po co żyjesz, jeśli podążasz na drodze doskonałości, jeśli starasz się żyć bez grzechu, to najważniejszą sprawą jest, abyś utrzymał pokój serca. Między innymi o tym traktuje to dziełko. Tłumaczy zasadzki nieprzyjaciela, który chce cię z tego pokoju wytrącić i który wszelkimi zabiegami stara się ciebie wyciągnąć z tego pokoju i zaserwować ci niepokój, trzęsienie, nerwy, smutek. To pożyteczne dziełko pokazuje, jak utrzymać pokój serca, jakie są zasadzki nieprzyjaciela i jak podążać na drodze doskonałości, na czym ma się skupiać taka dusza, która chce podążać ku świętości. Jest taka książka.